Cześć, siemanko, z tej strony Dawid CSK i witam was w 11. odcinku z przeglądu TikToka. Główna strona, pierwszy TikTok, lecimy, lecimy, lecimy widzowie z tym oczywiście. No, to jest to, co my lubimy. No, elegancko widzowie, elegancko. Ej, to tyle?
Katowice nocą, ze spiżową mocą i z waszą
To tyle? Myślałem, że coś więcej.
Jak się nazywamy? To dla pani. To dla panów. Tu dla dzieci.
Dobra, w chuj mam to.
Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Do miejsc, które akceptują me słabości, do nich pragnę tylko do mej miłości.
Włączmy muzykę. Może pan sam włączyć, jak chce.
Ja pierdolę, ty. To jest.
Wyłączamy wszystko, wyłączamy wszystko! Komputer wyłączamy, słuchawki odłączamy, pianino odłączamy, to zabieramy, to zabieramy, kurwa jego mać, wszystko, wszystko zabieramy, cholera, światło się nie chce wyłączyć, wszystko, kurwa zabieramy, Boga będzie, chować wszystko! O, ale...
Jak naprawić uszkodzone
Fajnie bulgocze woda sobie.
Pokaż środek torby.
Ty byłaś chwilę przed ślubem, w okresie jak się przeprowadziłaś do Warszawy i myślałaś, że to ten facet, po czym zauważyłaś w telefonie, że jesteś wpisana w kontaktach jako pieniądze.
Tak.
Trochę ciężko jest mi w to uwierzyć, bo to brzmi absurdalnie.
Absurdalnie brzmiało wytłumaczenie tego człowieka, dlaczego zostałam tak wpisana.
No jak? Dlaczego?
No bo wiesz, no słuchaj, no ja jestem z kolegami, no to przecież wiesz, jak dzwoni kochanie, no to było chujowo. No to ci wpisałem kasa czy pieniądze, no wiesz, jak dzwonią, no to wiesz, że ktoś mi dzwoni, bo mi wisi kasę. Widzisz, dla ciebie jest absurdalne to, że nie wierzysz w tę sytuację, a ta sytuacja to jest nic w porównaniu do tego, jak ci ludzie się tłumaczą z tych sytuacji.
Ty byłaś chwilę przed
Mieli łapać nietrzeźwych kierowców, sami byli pod wpływem środków odurzających.
No dobra, okej.
Chodzi o dwóch policjantów z Torunia, którzy zaczęli zmianę odurzeni narkotykami. Szybko zostali zatrzymani, mają być zwolnieni ze służby, a ponadto
Dobra, w chuj mam to.
Zajebiście, nie wiem po co.
Dzień dobry, mam na imię Piotr i chciałbym złożyć zamówienie.
Proszę bardzo, słucham.
Poproszę dwa McFlurry. Jeden czekoladowy, drugi waniliowy.
Czekoladowy z?
Jeden czekoladowy KitKat z polewą czekoladową.
Nie ma KitKata. Może być M&M's albo Lion.
Rozumiem, poproszę w takim razie Liona.
Lion z polewą czy bez?
Z polewą.
Jaką?
A jakie są do wyboru?
Karmel, czekolada, truskawka.
Poproszę karmel.
Karmel. Dobrze, Lion czekoladowy, karmel. I drugi też czekoladowy?
Lody waniliowe.
No fajnie, no, lektor. No, elegancko, widzowie. W końcu jakiś dobry TikTok wleciał. W końcu jakiś dobry TikTok.
Tak się nazywamy.
Kurwa, no, w końcu.
Tu hotel, tu znowu hotel, tu kolejny hotel, tu kursanci, tu instruktor.
Nie rozumiem tego trendu.
Czy tak wyglądają okulary korekcyjne przyszłości?
No i wiesz, ona mi pisze, dawaj, wpadnij do mnie, ogrzej mnie. Ja takie, kurwa, przecież mamy 25 stopni w nocy, nie ma szans.
Kurwa, debil!
Dobra, i weź mi, czemu wy w ogóle zerwaliście?
Wiedziałem, że kontakty. No to zajebałem jej prostego.
Debilu!
Ja pierdolę. <laughs> Dobre.
Ty jak tam byłeś wczoraj w tym klubie?
Dobre.
Stary, byłem i wiesz, naprzeciwko mnie na loży siedziała laseczka, cały czas mi jakoś tak, wiesz, mrugała. Ja mówię, kurwa, chyba miała coś z okiem, nie?
Ty idioto, kurwa. No i wiesz, ona mi pisze, że ona idzie pod prysznic i że my może wpadnie, nie wiem, to ona jest jakaś kurwa krótka, kąpielowa.
I wiesz, ona mi pisze, że rodziców nie ma na noc w domu i czy nie chciałbym przyjechać, nie? No to ja mówię, kurwa, co ty się boisz ciemności czy o chuj? Co stary, jak tam z tą dupeczką?
No wiesz, zaprosiła mnie na nocny spacer.
Uuu, to dobrze!
Mało ci stary w nocy nic nie będzie widać, ciemno jak chuj.
<laughs> Ej, dobre to jest. Zajebiste. Ciekawe, czy mają więcej tych TikToków na przykład tego typu. Jest coś, no, part. A który to był part 1? Kurwa, teraz nie wiem.
No i wiesz, ona mi... Ej, Kościan, tam jest ta ekipa, która mi groziła.
A trenują coś w ogóle?
No, trenują hobby horsing, myślisz, że damy radę?
Byliśmy na tej domówce, stary. Zapytała się mnie, czy może usiąść mi na kolanach.
Uuu, pozwoliłeś jej?
No nie no, kurwa, obok chłopie ze dwa krzesła były wolne.
No i stary, ona mi mówi, że rodziców nie ma w domu.
No i co, no i co?
No ja jej na to spokojnie, jeszcze wrócą.
No i wiesz, zapytała się mnie, czy wezmę z niej prysznic.
No i co, stary, co zrobiliście?
Normalnie, ona z jednej, a z drugiej wynieśliśmy. I stary, tam ta laska cały czas się na ciebie gapi.
Która tamta?
No.
Na chuj się kurwa gapisz, co? Jak tam z tą laseczką, Kościan?
Napisałem, że jestem niezłym ogierem.
Uuu, a ty co na to?
Żeby spierdalała, bo nikt mnie nie będzie wyzywał od żadnych szereków czy coś. Stary, słyszałem, że gry psujesz.
Co? Ja żadnej gry w życiu nie popsułem, stary.
Przepraszam bardzo, którędy prosto?
A, tam w prawo.
Dobra, dzięki. Byliśmy na tej domówce, stary.
Kurwa, dobry, dobry content, fajny. Ej, ale fajna willa. Opuszczona. Kurwa, ale fajne.
Patrzcie, widzowie. Ja tego LG-ka.
Kochani, podchodzę.
A, że z dobra, z prawej strony kierownica jest, nie? Pamiętam to. Bawiło to za pierwszym razem, teraz już tak nie bawi, no. Teraz już tak nie bawi. <laughs> No, nie no, troszkę bawi, ale już nie tak jak na początku, nie?
Cały na czarno jak kominiarz. Daj, daj, cały ten hajs, telefon, łańcuchy i wszystko co masz. Miałeś być w grupie, a...
Proszę pani, czy u was jest ten zestaw Bambi?
Tak, tylko w aplikacji.
Tylko żebyście to zdjęli w ogóle z menu. Bo to jest, żebyście Bambi zdjęli z menu. Bo ten czarny sos i wszystko to jest... Bo ja jestem kominiarz i ja jestem cały na czarno jak kominiarz. Pana, ja byłem już w środku.
Cały na czarno jak kominiarz.
Ugotował mi prima Radlera o smaku.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Jak ja tu na poprawiny miał przyjść, a pani napierdolona.
Dzień dobry.
Stół upierdol...
Matko Boska.
Siema, już pakuję.
Natalia tak się pomalowała.
Jeden lodzik w tygodniu znacznie obniża ryzyko zawału serca u mężczyzn. Kobieto, nie bądź skąpa, chroń życie.
Dobre! <laughs> Dobre.
Po co płaczesz, dziewczyno, to już koniec.
Słodkiego, miłego życia, słodkiego, miłego życia. Ja was kocham i po nocach
Ja pierdolę.
Czytając takie komentarze, wydaje mi się, że istnieje jakieś
No hejka, hejka.
To choćbyśmy nie chcieli, temat Zbigniewa Ziobry wraca.
Ale Zbigniew Ziobro to jest kawałek polskiej kultury sztuki, to jest kwintesencja skurwysyństwa w jednej osobie. On mu mógł doktorat ze skurwysyństwa napisać, a ten kurwa broni jego żony. Tak jest detektyw.
To choćbyśmy nie chcieli, temat...
Jechał bez świateł i pod prąd, wjechał w znaki drogowe, staranował inny.
A to co jest? W sumie chce mi się pić. Nie pij tego, bo co? Bo będziesz słyszał, co mówią wszystkie
Chujowe te TikToki.
Ja byłem już w środku, żebyście zdjęli to Bambi z plakatów, bo ten czarny sos to jest mój, ja jestem kominiarz.
Przepraszam jeszcze raz?
To jest mój czarny styl i czarny vibe. To nie może być Bambi na czarno. I że sos czarny, to jest ode mnie wszystko.
I czarny vibe, cały na czarno jak kominiarz.
Halo?
Słucham, dzień dobry.
No i co, wyłączycie to Bambi?
Nie.
Kurde, no jak nie? Ja jestem kominiarz, to nie może tak być.
To ja nic panu nie poradzę, tak sobie wymyślili w biurze i tak będzie.
Ja byłem już w środku, żebyście...
Bye bye, niech żyje bal. Czarny sufit i czarny Nike, czarne spodnie i czarny vibe, cały na czarno jak kominiarz.
Przepraszam, można? Można? Otworzyć można.
Daj, daj.
A to czołg jest?
Nie, to wyrzutnia.
Wyrzutnia, a można to kupić? Nie? Kurwa! No co ty?
Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie oczywiście lajka, suba, komentarz i do następnego, widzowie. Siema!